Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, trzeciego sierpnia. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dwójka buław. To jest karta pewności siebie, pewności w działaniu, ale też współdziałaniu. Warto też zaopatrzyć się w pewnego rodzaju plan, żeby spoglądać w tą przyszłość troszeczkę dalej. Ta karta też odnosi się do skoncentrowania. O tym skoncentrowaniu powiem jeszcze chwilę później. To jest czas, w którym warto szacować, warto planować, warto jakby analizować nasze układy, wszelkiego rodzaju układy, także te, które mamy, tak nazywając to, między sobą, samymi sobą. Dzięki temu kontrola i panowanie nad tym wszystkim będzie o wiele łatwiejsze, panowanie nad sytuacją. I o to przecież chodzi. Czasami w takim trudniejszym aspekcie dwójka buław odnosi się do takiej walki o, o panowanie, o dominację w, w otoczeniu albo w, wśród ludzi, z którymi pracujemy, ale rzeczywiście przede wszystkim jest to czas, w którym odzyskujemy kontrolę nad wszystkim. Warto jednak na chwilę się zastanowić i spojrzeć tak w przyszłość troszeczkę dalej, tak żeby mm, działać chociaż odrobinę z planem. Nie musi to być plan od razu dziesięcioletni. Jesteśmy w tarocie potrójnej bogini. Ja spróbuję to wyostrzyć. O, proszę, jak ładnie ją widać. No i o tym skoncentrowaniu chciałam tutaj powiedzieć, dlatego że ta bogini odziana w takie szaty królewskie jest naprawdę skoncentrowana na swoim świecie. Zobaczcie, jak ona ma dłonie. Cała jej energia jest właśnie pomiędzy dłońmi skoncentrowana, tak? To jest ta mądrość życiowa. I ona jest potężnym pokładem, przykładem funkcjonowania i życia, ale z punktu widzenia naszego wnętrza, z punktu widzenia naszego ducha. Jej niezachwianą, niezachwianą wiarą, ale i taką samodyscypliną jest właśnie to, że potrafi zachować ten spokój, pomijając te wszystkie zawirowania, które mają miejsce dookoła. I nie, niezależnie od tego, jakie tam zamieszanie jest, ona właśnie, czy ten chaos, ona właśnie potrafi e, zachować taki spokój ducha, zachować taką równowagę i koncentrację. E, ona przychodzi też do nas, e, aby uhonorować tą moc światła, którą mamy w sobie, tak? Więc warto nieustannie poświęcać czas, aby koncentrować się na swoim wnętrzu, aby działać ze spokojem, działać z pewnym planem, z wyważeniem, tak? Czyli z takim skoncentrowaniem tej energii.
A mało tego, myślę, że często zapominamy o sile takiej regularnej praktyki i to jest praktyka, jakąkolwiek sobie wymyślimy, czy to będzie praktyka medytacji, czy to będzie praktyka wprowadzania nowych nawyków. To jest naprawdę bardzo fajna energia, która przypomina, że właśnie dzięki takiej praktyce możemy osiągnąć o wiele więcej. Między innymi ten spokój, tak? Źródłem e, tego całego skupienia e, jest właśnie nasze zrównoważone wnętrze, tak? To wtedy zdajemy sobie sprawę, że działamy z mocą i wtedy właśnie zdajemy sobie sprawę z tego, że działając z pewnym planem o wiele łatwiej będzie nam ruszyć do przodu w taki sposób zrównoważony. Nie będzie to działanie takie chaotyczne, jak ogień czasami potrafi. Pamiętajmy, jesteśmy w żywiole ognia, ale nie będzie to też działanie podyktowane emocjami. Tutaj trzeba w taki stonowany, spokojny, skoncentrowany sposób. Taki, takie centrowanie się, tak? Takie wypoziomowanie, myślę, bo ta karta też się tak właśnie nazywa. Mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać kartę dwójki buław nie po to, żeby tylko i wyłącznie dynamicznie rozpocząć tydzień, ale właśnie po to, żeby w taki sposób skoncentrowany patrzeć w przyszłość. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.